Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na przepyszną pizzę z serem burrata. Zaczynamy od mozzarelli, którą roztapiamy na patelni. Jeśli chcecie to szybciej zrobić, możecie ją wcześniej zetrzeć na dużych oczkach na tarce. Mozzarella roztopiona, więc dorzucamy mąkę migdałową i dokładnie, energicznie mieszamy. Gdy już rozmieszamy, dodajemy odrobinę soli i ser mascarpone. Ponownie mieszamy dokładnie, tak aby składniki się połączyły. Ciasto prawie gotowe, teraz przekładamy do miski i wbijamy jedno jajo. I szybko, ale to szybko mieszamy, tak aby jajko się nie ścięło. Gdy rozmieszamy, czas na przełożenie na papier do pieczenia i formujemy naszą pizzę. Może być to koło, może być to jajo, co tylko chcecie. Ciasto wkładamy do piekarnika, a my zajmujemy się sosem, czyli pomidorowa passata i pesto. Dokładnie mieszamy i nasz sos gotowy. Gdy minie około 26 minut, wyciągamy pizzę, smarujemy sosem i wkładamy raz jeszcze do piekarnika, ale tym razem na około 5 minut. Pizza jeszcze w piekarniku, a my szybko robimy chipsy z boczku. Boczek podsmażamy z dwóch stron, tak aby zrobiły się chipsy. I voilà, nasza pizza upieczona. Przekładam ją teraz na czysty papier do pieczenia od razu pod zdjęcia. Wykładam burratę, posypuję całość rukolą, odrobina pesto z bazylii, a na koniec chipsy z boczku i odrobina oliwy. Czyż nie wygląda to pysznie? No jest po prostu obłędna. Oczywiście życzę Wam smacznego, do następnego. Dajcie łapkę w górę, no i co? No i pa! Zapraszam również na Instagram babanaketo.